Zaczynamy, jasełka, nasze przedstawienie. Maryja i Józef będą w pierwszej scenie. Patrzcie, co się dzieje. Idą do Betlejem, a ciemno, że aż strach.
Zimno i głodno i ciemno wszędzie. Józefie kochany, co ze mną będzie? Buty poniszczyłam, suknię podarł wiatr. Józefie kochany, jak iść przez ten świat? Józefie, Józefie, już nie mam siły. Może zapukasz do kogoś, mój miły.
Jesteśmy bardzo zmęczeni. Dajcie nocleg choćby w sieni.
To nie zajazd, nie gospoda.
Idźcie stąd, bo czasu szkoda.
Odmówili?
Mówić szkoda.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż trochę słomy.
Kto tam przyszedł? Jestem cieślą. Cieśla nam zawraca głowę. Lepiej idź gdzieś na budowę.
Tylko wiatr nad nami płacze. Tylko wiatr i nikt już więcej, żeby chociaż ogrzać ręce, tak niewiele nam potrzeba, żeby chociaż kromkę chleba.
A wy skąd?
Ostrożnie, babciu, tu są kamienie.
A wy skąd tutaj?
Z dalekiej drogi.
I pewnie bardzo bolą was nogi. Głodni, zmęczeni, a wicher wieje. Macie wy kogoś tutaj w Betlejem? Nie? To się nie trapcie, byście w Betlejem znaleźli babcię. Da wam schronienie w tę noc grudniową. Mam tu stajenkę, jest dach nad głową.
Kamień spadł mi z serca, jak na lekkim schronienie. Co się stało dalej, będzie w drugiej scenie.
Do drzewa, do ogniska.
Gdy się człowiek brudzi, to i spocząć trzeba, gdy nocka gwiazdami zaświeci, umiera.
Hej, zobaczcie, hej, nastawcie uszy. Coś dziwnego się dzieje. Nie pora na spanie. Słychać od strony nieba przecudne śpiewanie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki, dary mi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jasność jakaś dziwna, jasność jakaś dziwna, choć jeszcze nie świta.
Gość jakiś do nas idzie, spieszmy go powitać.
Witajcie, pastuszkowie, wielką nowinę wam powiem. Tam w szopie na sianie mały Jezus się narodził.
Chodźcie ze mną, zobaczycie i pierwsi go pozdrowicie. W stajence go znajdziecie, w żłobie leży to dziecię.
W żłobie leży? Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Hej, pasterz.
Hej, pasterze, jak pójdziemy, z gołą ręką tam staniemy, trzeba dać coś malutkiemu, dziś w szopie narodzonemu.
W następnej odsłonie wielka radość będzie. Wszyscy do stajenki przyjdą po kolędzie.
Gdy śliczna panna syna kołysała z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu Swemu pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, moje Józeficzu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.
Wielka to nowina, Józefie kochany, Jezus się narodził, od Boga zesłany.
Czy coś słyszysz? Ktoś się zbliża do stajenki.
Witaj, dzieciąteczko, my skarbów nie mamy. Przyjmij te pokłony, które ci składamy.
Oto ładny chleba i słodkie kawałeczek. Niechaj mały Jezus wchodzą na nocy. Ja mam ziemi dam piękne jabłuszko i dołożę do twojego kielika serducho.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie bieli przysunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był Bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł pięknie butki dał. Wziął pastuszek owce, powiew wiatr jak wiatr przed siebie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd.
Zasnął Jezus ze swą matką, aniołki czuwają, a do żłobka z daleka królowie zjeżdżają.
Gwiazda nas tu prowadziła do Twej biednej szopy. Składam dar Twój oraz serce pod Twe małe stopy.
Ja kadzidłem Twoim klękam przed Tobą, mój Panie.
Przyjmij, Jezu, dziecię małe, złoto i koronę. Tyś jest królem tego świata, składam Ci pokłony.
Chodźcie wszystkie dzieci. Słuchajcie, dzieci kochane, głoszę wam wielką nowinę. W szopie Betlejem Bóg się narodził. Dziecina w noc Bożego Narodzenia. Słuchajcie, dzieci kochane, głoszę... Chodźcie wszystkie dzieci, koszkajęty Jezusowej, cię gwiazdeczka świeci.
Zostań, Jezu, niemowlaciszkiem, podzielę się z Tobą wszystkim. Dam Ci moje klocki Lego, dam Ci misia pluszowego.
Będę nosił Cię na rękach. Nie daj się, Jezu, prosić, bym łóżeczku miejsce zrobię. Będziesz pięknie sypiał sobie.
Tak się kończą jasełka, a teraz życzenia. Zdrowia dobrego, dostatku życia długiego, w dodatku sławy i swobody i w niebie wiecznej nagrody.
Dziękuję.